Czym, w czym specjalizuje się wydawnictwo Sonia Draga?
Od lat y, jako Sonia Draga wydajemy książkę głównie beletrystyczną, w której dominują dobre thrillery, ale też literatura ambitniejsza. Pojawiają się tam znane nazwiska głównie ze światowej półki literackiej, tak jak Jonathan Franzen, Elena Ferrante, Alessandro Baricco, Roberto Saviano, wiele innych znakomitych nazwisk. Ale od kilku lat poszerzamy formułę naszego wydawnictwa i teraz tak staramy się wręcz wprowadzać taką nazwę grupa wydawnicza, ponieważ kilka lat temu kupiłam wydawnictwo Debit, tym samym dołączyliśmy do naszej oferty książki dziecięce i książki młodzieżowe, a te młodzieżowe wydajemy jako imprint Młody Bóg. I trzy lata temu, tak już trzy lata temu wprowadziliśmy też do naszej oferty komiksy. Stwierdziliśmy, że do młodych, zwłaszcza mężczyzn, to jest najlepszy sposób dotarciem właśnie z ofertą czytelniczą. I założyliśmy taki imprint Non-Stop Comics. Tu muszę się pochwalić, że dostaliśmy nagrodę przez branżę komiksową przyznaną za skuteczne, ambitne, szybkie i skuteczne wejście na rynek właśnie ten komiksowy. I od dwóch lat mamy też ofertę wydzieloną z naszej głównej oferty, kiedyś to wydawaliśmy razem, ale teraz mamy wydzieloną ofertę niebeletrystyczną, tak zwaną non-fiction, pod nazwą Post Factum. Tam wydajemy biografie, eseje, wspomnienia, reportaże, czyli to wszystko, co jest związane z faktami naszego życia.
Cóż czyta Śląskie? Może, może tak zapytam, e, korzystając z tego, że jesteśmy właśnie w Katowicach.
Mm. Śląsk czyta to, co reszta kraju, czyli zwłaszcza w tych ostatnich miesiącach czyta przede wszystkim lekturę rozrywkową, thrillery, mm, erotykę.
Mhm.
Blanka Lipińska podbiła rynek wydawniczy chyba już rok czy dwa lata temu i dopiero niedawno oddała miejsce na tych czołowych listach bestsellerów innym autorom. Ale Śląsk jeszcze też czyta to, co dotyczy Śląska. I tu liczę też na tego śląskiego odbiorcę, bo wkrótce wydamy biografię Wojciecha Korfantego. Myślę, że to będzie ważna książka dla wszystkich Ślązaków, aczkolwiek jest ona napisana tak, żeby była dobrze odbierana też przez pozostałych czytelników naszego kraju, bo wyjaśnia pewne niuanse, które dla nas, Ślązaków, może są bardziej czytelne, natomiast dla, dla, dla nie wiem, warszawiaków czy poznaniaków, którzy żyli innymi problemami, to co się działo na Śląsku, zwłaszcza w latach dwudziestych ubiegłego wieku, może się wydawać wręcz niezrozumiałe. Więc myślę, że ta książka będzie taką śląską wizytówką, na tym firmamencie ofert wydawniczych tej jesieni.
Jak koronawirus i cała sytuacja związana z lockdownem wpłynęła na kondycję branży wydawniczej i również na, na Pani wydawnictwo? Czy musieliście Państwo dostosować się w działalności do tych nowych, no, nieznanych nikomu warunków?
Pierwsze tygodnie lockdownu były bardzo trudne, ponieważ tak naprawdę wszyscy funkcjonowaliśmy pod jedną wielką niewiadomą. Nie wiedzieliśmy, jak długo będziemy mogli jeszcze w jakiś sposób w miarę funkcjonować, bowiem już część naszych odbiorców musiała zamknąć. To na przykład galerie handlowe sprawiły, że sieć księgarni Empik czy też sieć księgarni Świat Książki zostały zamknięte, co spowodowało dużą rewolucję na tym obszarze dystrybucji książek. Na szczęście, bo wymieniałam się wówczas informacjami z innymi wydawcami z innych państw i trochę się pocieszałam, że u nas nie było na szczęście tak źle jak we Włoszech czy we Francji, gdzie tak naprawdę książki nie miały możliwości w ogóle być sprzedawane. My nie musieliśmy na szczęście zamknąć księgarni niezależnych i te prowadziły sprzedaż i były taką ostoją spokoju i informacji dla wielu czytelników, którzy jak zorientowali się, że do księgarni można się udać, to bardzo chętnie się wybierali, by właśnie porozumieć się z kimś innym i nie iść tylko do sklepu spożywczego. Więc to pokazało, że w tych pierwszych właśnie tygodniach, że ta książka jest też w obszarze, obszarze zainteresowań, a z czasem okazało się, że wielu zamkniętych w domach zorientowało się, że już nie chcą tylko i wyłącznie oglądać filmy w telewizji czy na Netflixie, ale jest taka świetna forma rozrywki jak czytanie książek i z czasem coraz więcej osób po te książki sięgało. Co prawda czytali książki, które mieli, bądź też które pożyczali sobie nawzajem, ale okazało się po chwili, że tych książek już im zabrakło, bo wszystkie przeczytali, więc zaczęli kupować. Kupowali głównie w internecie, bo to, co wspomniałam, dotyczyło księgarni niezależnych, ale to, co rzeczywiście przełożyło się na sprzedaż, to była ta sprzedaż właśnie internetowa. Mhm. I tym samym musieliśmy troszeczkę zmodyfikować ofertę wydawniczą, przesunąć trochę nowości, bo to sprawiło, iż zwłaszcza w tym ścisłym zamknięciu, który trwał gdzieś do połowy maja, Sprzedawały się książki głównie rozrywkowe, lekkie, łatwe i przyjemne, które pozwalały nam wyraźnie odbić się od problemów pandemii.
Mhm.
I, I w tej chwili mierzymy się z takim problemem, że ta dystrybucja chyba na dłuższy czas zostaje w internecie. Co prawda galerie zostały otwarte i księgarnie w tych galeriach też funkcjonują, ale nie realizują tak dobrej sprzedaży jak wcześniej, więc wszyscy nastawiają się na, na tą sprzedaż głównie internetową i tu mamy problem z dotarciem do czytelnika z nową ofertą, zwłaszcza tą ambitniejszą. Pracujemy nad tym, bo to się wszystko w tej chwili zmienia. Jesteśmy wszyscy w okresie takim przejściowym dostosowania się do tych warunków, ale muszę przyznać, że na, na szczęście pomimo tych pierwszych trudnych tygodni branża wydawnicza jakoś zdołała przetrwać i, i myślę, że przetrwa dalej, o ile wszyscy dalej będą chcieli chętnie czytać.
Dostosowawczy. I tego, i tego życzę. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.